Congratulations to Sopot coach and to team for a better game. Uh, I think that we lost the game in the, in the second quarter.
Gratuluję drużynie z Sopotu i trenerowi wygranego meczu. Myślę, że przegraliśmy ten mecz w drugiej kwarcie.
Uh, that we, we lost the game in the second quarter when we didn't play uh, enough aggressive in both directions, in uh, defense and offense.
Wtedy to nie graliśmy wystarczająco agresywnie po obu stronach parkietu, i w ataku, i w obronie.
Some more, uh, uh, we have a lot of uh, turnovers in uh, in this uh, second quarter, in the first half, and that that was something what uh, uh, gives some uh, extra power to Sopot team, and they make some uh, easy points after that.
Mieliśmy też bardzo dużo strat w tej kwarcie. To dało ekstra energii i dużo możliwości do do zdobywania łatwych punktów drużynie z Sopotu.
Good, good thing was that we fight until the, the end, especially in last quarter. We, we spend a lot of energy to become to come close in, in close close game, and uh, guys uh, fight until the end, and that was one positive thing from this uh, uh, loss.
A jedyną dobrą rzeczą, którą można wyciągnąć z tej przegranej, to to, że walczyliśmy do końca, zwłaszcza w czwartej kwarcie zbliżyliśmy się do gospodarzy. Moi zawodnicy nie poddali się do samego końca i to jest pozytywne.
Dobry wieczór. E, chciałbym pogratulować drużynie Trefla Sopot. Zagrali bardzo dobrze, w szcz- w szczególności w pierwszej, w pierwszej połowie. Pokazali charakter, wiedzieliśmy, się, wiedzieliśmy, że na nas się rzucą od początku spotkania. Byliśmy na to gotowi, trener nam mówił, żebyśmy grali agresywnie i od początku byli skoncentrowani. Ale niestety gdzieś tam się pogubiliśmy. Trefl e, miał dobrą skuteczność za trzy punkty w pierwszej połowie. Odjechali nam na dwadzieścia punktów i ciężko ich było dogonić, ale w drugiej połowie chcieliśmy wrócić do, do, do meczu, do gry i odrobiliśmy straty, jakie, jakie, jakie Trefl sobie wytworzył w pierwszej połowie. Szkoda tego meczu, był to ważny mecz dla nas, ale jeszcze mamy dziewięć kolejnych meczów, aby załapać się do playoffów i będziemy walczyć na pewno. Dziękuję.
Zwycięstwo dedykujemy Dudkiewiczowi, który no, ma pecha troszeczkę w swojej karierze w ostatnim czasie. Druga kontuzja dosyć poważna, także chcemy zwycięstwo zadedykować temu zawodnikowi. Ja cały tydzień powtarzałem swoim zawodnikom, że jest to naprawdę normalny mecz. Nie jest to nic nadzwyczajnego. Droga do play-offu jest bardzo trudna i wyboista i zwycięstwo z Anwilem, a porażka ze Stelmetem to w sumie daje też trzy punkty. Także no, chcę zaznaczyć tutaj, że, że, że przed nami jeszcze naprawdę dużo, dużo ciężkiej pracy i jeszcze trzeba troszeczkę tych meczów wygrać, ustabilizować formę, natomiast no, rzeczywiście może to być dla nas taki bodziec i impuls, dobry prognostyk. W drugiej połowie troszeczkę, jeżeli chodzi o, o sam mecz, to, to Zagraliśmy z tak dużą energią i werwą w pierwszej połowie, przy wąskiej rotacji w czwartej kwarcie zabrakło nam po prostu już troszeczkę zdrowia, stąd kilka prostych błędów. Zawodnicy Anwilu wyciągnęli nam kilka piłek z kozła, zdobywając łatwe punkty. Także cały mecz był pod naszą kontrolą. Byliśmy bardzo dobrze przygotowani do tego meczu. Wypada pogratulować zawodnikom i przygotowywać się już do następnego meczu. Dziękuję.
Uh, we continue Darius' job. Coach Marius know him well. He continue his job. He put some news, little bit in defense, little bit in offense.
Kontynuujemy pracę zapoczątkowaną przez trenera Maskoliunasa. Trener Mariusz zna go bardzo dobrze i dodał tylko kilka małych nowych rzeczy w obronie.
We play good uh, offensive and defensive in thirty-five minutes. Last five minutes they put pressure on us. We miss a couple open shots. They little bit feel we can come back, but we finish better.
Graliśmy dobrze, z dobrą energią i w ataku, i w obronie przez trzydzieści pięć minut. Ostatnie pięć minut oni bardzo dobrze walczyli, poczuli, że mogą się do nas zbliżyć, ale ostatecznie okazaliśmy się lepsi.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania?